Z Ewangelii według świętego Łukasza. W szóstym miesiącu Bóg posłał anioła Gabriela do miasta galilejskiego zwanego Nazaret, Przepraszam. Jeszcze raz.
No jeszcze raz.
Z Ewangelii według świętego Łukasza. W szóstym miesiącu Bóg posłał anioła Gabriela do miasta galilejskiego zwanego Nazaret, do dziewicy zaręczonej z mężczyzną imieniem Józef z rodu Dawida. Dziewicy było na imię Maryja. Anioł przyszedł do niej i powiedział: Raduj się, pełna łaski, Pan z tobą. Ona zmieszała się na te słowa i rozważała, co znaczy to pozdrowienie. Wtedy anioł powiedział do niej: Nie bój się, Maryjo, bo Bóg cię obdarzył łaską. Oto poczniesz i urodzisz syna i nadasz mu imię Jezus. Będzie on wielki i zostanie nazwany Synem Najwyższego, a Pan Bóg da mu tron jego ojca Dawida. Będzie królował nad domem Jakuba na wieki, a jego królestwu nie będzie końca. Wtedy Maryja spytała anioła: Jak się to stanie, skoro nie znam pożycia małżeńskiego? Anioł jej odpowiedział: Duch Święty zstąpi na ciebie i osłoni cię moc Najwyższego. Dlatego święte, które się narodzi, będzie nazwane Synem Bożym. Oto twoja krewna Elżbieta, pomimo starości, poczęła syna i jest już w szóstym miesiącu, chociaż uważa się ją za niepłodną. Dla Boga bowiem nie ma nic niemożliwego. A Maryja tak odpowiedziała: Jestem służebnicą Pana, niech mi się stanie według Twego słowa. Wtedy odszedł od niej anioł. Bóg przygotowywał Maryję na narodzenie Jego Syna już od chwili jej poczęcia. Pierwszym etapem tego przygotowania było poczęcie Maryi bez grzechu pierworodnego. Właśnie dla przyszłego dzieła zbawczego Chrystusa Maryja została usprawiedliwiona Jego łaską, dzięki czemu jako jedyny człowiek oprócz Chrystusa urodziła się pełna łaski, bez grzechu. W chwili zwiastowania pokazała, jak bardzo ufała Bogu. Kiedy Archanioł Gabriel oznajmił jej, że zostanie matką Boga, ta nie zadawała zbędnych pytań. Nie pytała, co będzie miała z tego, że zostanie matką Boga Najwyższego. Nie prosiła o czas na zastanowienie. Wiadomość o Bożym zamiarze zaakceptowała natychmiast. Niech mi się stanie według Twego słowa. Dzisiejsza uroczystość, a także uczestnictwo we mszy świętej będzie okazją do tego, żeby poprosić Boga o to, abyśmy właśnie wzorem Maryi potrafili bezgranicznie i Zaufać Ojcu, dla Boga, dla którego nie ma nic niemożliwego.